Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Mała zamiana, seria z Pizza Connection dwa wlatuje w sobotę. Więc witam bardzo serdecznie i zaczynamy z tą pizzerią. Co musimy zrobić? Udział w rynku burżujów na poziomie sześćdziesiąt procent, jedną restaurację średniej wielkości i nie mogę się zapo- zaopatrywać w domach towarowych. Co ja tutaj mam? Nie mam tutaj nic, informacje. Dobrze, więc tak, po kolei jedziemy. Nie no, niebieskie są moje. Więc mam dwie restauracje i tutaj magazyn. Dobrze. Burżuje, moje drogie. Mm. Dobrze, pasuje zacząć, więc tak, policje tu są, tu jest więzienie, to mi się przyda. I tak, szukamy po kolei kucharza, który ma być dobrym kucharzem. Jesteś do dupy. Dobrze, zatrudnimy ciebie. Yy... A Pizza Bella, co z nią? Nie mam restauracji Pizza Bella? No tak, jestem tutaj. Właściciele ostre żarcie. O Jezus, oni są też niebiescy, mnie zmyliło, kurde. No bo widzicie, tu jest ostre żarcie, a tu jestem ja. Wszystko jasne. Dobra, więc tak, potrzebuję... Mm, ty jesteś do obsługi, więc tu mi się przydadzą dwie sztuki. Możesz być. Też możesz być.
Witam.
Pomocników też ze dwóch.
Przynoszę składniki.
Dobrze.
Przynoszę składniki.
O kurde, widzicie, mam już dwóch kucharzy, więc zrobimy sobie to tak. Ty, ty i ty.
Jeszcze może jednego bym zatrudnił, żeby... Albo wiesz co, zatrudnimy ciebie. Uwaga, jestem z kasą. No centralę gdzieś muszę zbudować. Mhm. Restauracja, centrala, dom. A, kurde. No właśnie. Więc po kolei. Jak ja mam menu? Europejska, meksykańska, wiejska. Hmm. Chyba menadżer jest potrzebny. Albo centrala. Oddział, magazyn potrzebuję. Aha, czyli magazynu też nie mam. Oni są niebiescy i mi bardzo tutaj pierniczą wszystko. Dobrze, magazyn, nie mam pieniędzy. To jak ja mam to zrobić? Wyjaśni mi to ktoś? Czyli że będę arcy wolno zarabiał. Dobra. Trzeba to ogarnąć, ten burdel. A, jeszcze zatrudniłem, no na bogato, dobra. Czy jest coś takiego jak zacznij od nowa? Autozapis, maksymalna ciemność, głośność, muzyka, nie ma. Dobra. Więc gramy z tym, co mamy. Może być... Może być tak, może być... Ojej, a mi się rozbliżyło.
Pyk, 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 dobra. Obsługa, więc tak. Dwa razy tu, dwa razy tu. O, już. Dobrze, restauracja jakoś funkcjonuje. Pasuje menu zrobić, bo ja potrzebuję składników. Na centralę no nie mam. dwanaście, dwanaście. Klasa menu, burżuj, dobrze. Hmm. Więc tak. Nowy przepis całkowicie. Tylko jak ja mogę poznać? Hmm. Dobra, bo ja muszę się dowiedzieć, co mi burżuje lubią. Motywacja, dobrze. Wyposażenie na wypasie. Hmm. No właśnie, wysublimowany. Klasyczna, może niech będzie. Mhm, mhm.
Czas wyjść.
Dobrze. Na razie to lecimy. Lecimy w dół. Emeryci się pojawiają. <clears throat>
Tak?
O właśnie, burżuj.
Życzę miłego dnia.
Dobrze, jakość stylowa, jazz lub klasyka, dobrze. Symetryczne pizze to ogarniemy. Mhm.
Roz... Styl wyjątkowy, dobrze. Dużo pizzy z owocami, z warzywami. Dobrze, to wam ogarniemy. Dobrze. Mhm. Nie wiem, brzoskwinia. Myślicie, że pizza z ananasem to jest przerąbane? Poczekajcie, co wam miedziany wymyśli. Pyk. Mm. Koszt. Dobrze, brzegi jeszcze jakieś warzywa. Udekorujmy to trochę. Ale chyba byście nie chcieli, żebym ja decydował o tym, jak będzie wyglądać pizza, prawda? Nie. To mi kolorystycznie jeszcze. Pyk. Pyk. Pyk, dziękuję. Mm, nazwijmy cię jakoś. Pizza, no hawajska jest ananasem. Ta abominacja niech będzie pizza. Pizza. A letnia. Lato idzie w końcu. Dobrze. Mm. No to tak, zapisz. Nie menu, zapisz. Zapisz, przepis zapisany, dodaj pizza letnia. Dobrze. I zobaczmy, jak to się będzie sprzedawało.
Jak leci?
Jedziemy w sumie tylko w burżujów. Ech, kawusia, dobra rzecz. Mhm. Mam trochę za dużo personelu. Popularne składniki, no krewetki, mozzarella, pomidory, kurczak, homar i sałata. Aha, dobrze. Czyli co? Kombinujemy kolejną pizzę. Nowy, puste. Mozzarella, ella, ella. Dziękuję. Krewetki.
Aha, dobra. Pomaroza na środek. Yy. Homar, mozzarella. To są pomidory, to jak ziemniak. Kurczak i sałata.
Otrzymałeś nową ofertę misji.
Wszystko fajnie, tylko... Dobra. No, witamy jak zawsze. Kota, co mi wymyślisz tutaj? Pomysł jakiś na pizzę? Dobrze, symetrycznie jest i... I sałatę. Pyk. No, pięknie. Pizza będziesz się zwała morska. Dziękuję, menu, dodaj morska. I próbujemy kupić, zaopatrzyć budynek policji. Kup, policja, tak, chcę postawić budynek policji, bo będą pieniądze za to. Czemu ja mam wrażenie, że to będzie długa misja? Dobra, moja mała pizzeria u wiewióra musi sobie poradzić. Centrala mi tu się gdzieś przyda. Pawnie, dom towarowy, biuro, mieszkanie. Wynajmij. No. No mrał, patrzcie. Nie. No, mrał. Widzicie, dwa słowa od kota. Teraz krzyczę, bo ją rzuciłem na łóżko. Nie no, ogólnie maruję jak stąd do Glasgow, więc mam... Ej, nie chcę dotykać. Drapię ją po głowie, a ta się wygina, więc nie. A wiecie, im bardziej kota olewasz, tym bardziej kot do ciebie idzie. I kółeczko się zamyka. Ja bym ją bardzo chciał podrapać, tylko... To nie jest dobry pomysł. Kota z rują trzeba zostawić. Cholerę.
Mimo że kot wybitnie nie chce być zostawiony. No ja wiem, Cirilla, że ciebie boli. Mnie to też boli, bo mi spać w nocy nie dajesz. No mrał.
Życzę miłego dnia.
Jak leci?
Okej, widzicie. Prawdopodobne miejsca szkoły. No. Zaraz mi tu zlecisz. Puść mnie. Patrzcie na to. No, wiem. No. Futrzane problemy techniczne. Przynajmniej mam tytuł odcinka. Ym... O, burży już zrobieni. I restaurację trzeba rozbudować. Ale to potrzebuje centralę.
Ukończyłeś misję.
No, dziękuję. Kasa jest. Dlaczego ja mam mniej kasy? Nie marudź. No ja potrzebuję naprawdę w opór pieniędzy. To już nie jest śmieszne, wiesz? Się uparła, dobra papuga, chodź na ramię, tylko weź siedź spokojnie, dobra? Wyposażenie, no dobra. Ale to zadanie jest zrobione. Nie... No restauracje średniej wielkości. Ale jakoś mogłem to rozbudować przecież. Nie no, jest tak. Wyposażenie klasyka Italo Tech. Klasyk. Nie no, pie... Cirilla. Obsługa, obsługa, pomocnik, pomocnik. Czy ty mogłabyś mi nie zaciągać koszulki? Dziękuję. Ehm. Nie no, jednego Menago potrzebuję. Menago ułatwia. Czekajcie chwilę.
Wiecie, by mi nie przeszkadzało, że ona mi tak siedzi na tym ramieniu, tylko tak zarąbiście pazury wbija w plecy, że to jest dramat. Ech, dobra. Mhm. I potrzebuję centrali. Czy mogę coś wynająć? Wynajmij budynek. Mały oddział. Magazyn.
Nie masz dostawców do magazynu.
Jak to nie mam dostawców do magazynu? Moment, ty masz tu być. Kucharze po środku, no to jest, to jest, to jest. Dobra. Piece są. No ogólnie potrzebuję kasy. O Jezu Maria, letnia nie zażarła, morska też nie. Wniosek, nie umiem robić pizzy. Siedź tu. Tylko spokojnie. Tylko spokojnie. Widzicie, co ja z nią mam? Kot przylepa jeszcze mi mikrofon przestawia. E, papuga. No dobra, nie będę na ciebie mówił papuga, tylko weź. Hmm. Co ja mam tutaj zrobić? Żeby rozbudować restaurację, ja potrzebuję mieć chyba... Nie no, te mieszkania są dobre. Tylko... Widzisz, spadłaś. Siedź na kolanach i będzie gitara. Tak ja bym miał tutaj parcelę zrobić. Nie.
Nie masz dostawców do magazynu.
Jak to nie mam dostawców? O Jezusie. Nie no, twój partner byli dobrzy. Dostarcz. Rozbuduj. Mm. Ja muszę znaleźć rozbudowę restauracji. Hej, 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 hej. O.
Czas być, hej!
Popyt, wydajność, dobra. Personel. Grupy klientów. Wszystko naprawdę fajne, tylko ja potrzebuję mieć jakoś to rozbudować, czyli potrzebuję centrali. A na centrali ja potrzebuję w cholerę kasy. Ja cię muszę kota poprawić, jakkolwiek by to nie brzmiało. Eee, nie wiem, najmniej postać, nie ten. Dobrze, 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 wszystko jest gitara. Mrał. Mhm. Dobra, jest.
Budowa ukończona.
Fajnie, magazyn mi się rozbudował. Dobra. Mhm. Jezu, Ciri. Ech. No naprawdę ona ma przerąbane. No dobra. Pizza zrobiona, spróbujemy pozostałe cele zrobić w kolejnym odcinku, a wy piszcie w komentarzach pomysły na własne pizze. A poza tym wiecie, łapeczka pod filmem, będę kontynuował tą serię, zasubskrybujcie kanał, no i dzwoneczek, to będziecie wiedzieli o kolejnych filmach. I widzimy się w środę na live'ie. Trzymajcie ciepło, cześć.